Sytuacja rozwinęła się na tyle, że za tą burzą, którą właśnie zrobiliśmy sobie, idzie kolejna burza, już ją widzimy. Dzień doberek.
Dzień dobry, witam.
Kolejna wyprawa z podróżnikiem E.T.
Tym razem na łowy burz.
Tak, okazało się, że <clears throat> wspólnie też trochę tam interesujemy się no, łowieniem burz. Ja trochę mniej, podróżnik E.T. trochę więcej. No i stwierdziliśmy, że dzisiaj jest okazja, bo strefa frontów burzowych przechodzi nad Polską, więc czemu by się nie wybrać? Może coś upolujemy. Kierujemy się na północ, w okolice Olkusza. No i tutaj już dookoła nas coś się zaczyna gromadzić. Ten front idzie z zachodu w kierunku wschodnim. Może coś upolujemy. Na razie jedziemy i jesteśmy dobrej myśli.
No myślę, że jest ku temu duża szansa, żeby coś dzisiaj fajnego złowić. Tym bardziej, że nad naszymi województwami dzisiaj jedynka w strefie zagrożenia, czyli jest szansa nawet na jakieś mini tornada, czy tam leje kondensacyjne, jakiś większy grad. Na razie zaczęło kropić, więc zobaczymy, czy po tej fali deszczu nie wjedziemy w jakąś strefę już bardziej elektrycznych wyładowań. Myślę, że będzie fajnie.
Mówisz, że dzisiaj jest jedynka. To jest najniższy stopień czy najwyższy?
Najniższy, najniższy.
Najniższy. A najwyższy jest?
Trójka. Trójka się zdarzyła bardzo rzadko temu w Polsce, tak.
Trójeczka. W Polsce? A to jak jest trójka, to co wtedy?
Ekstremalne burze, tak, tornada od
Zrywa dachy i w ogóle gradobicia wielkości pięści, tak? Tornada?
F3 do F5, tak.
No, w Polsce trafiają się tornada.
Mieli
W zeszłym roku było ich aż
aż koło 40 nawet,
kilkanaście. Ło kurde, kilkadziesiąt nawet tornad.
w tym, że większość to była tych lejów wodnych, ale tych takich lejków, które nie dotknęły ziemi w Polsce w tamtym roku zanotowano prawie 80, także i to jeden nawet w Krakowie nad moim osiedlem był, więc też się udało złowić.
O, to ciekawe. No nigdy na żywca nie udało mi się zobaczyć tornada w Polsce. A może dzisiaj akurat się coś trafi.
<laughs> Może akurat wspólnymi siłami zdobędziemy nie tylko burzę, ale jakąś, nie wiem, jakiś fajny lejek kondensacyjny z
<laughs> Akurat trafiło. Dokładnie.
ładnego widoku, czy z ładnej platformy widokowej.
Dokładnie. No, ciśniemy na to, ciśniemy w kierunku północnym na Olkusz. Na razie. No jeszcze takie szybkie dwa zdania, jak się tworzą burze i skąd się w ogóle biorą burze. No musi zaistnieć taka sytuacja przede wszystkim, że front ciepły z frontem zimnym się styka, ściera i do tego jeszcze silne prądy wstępujące.
Co powoduje ochładzanie się tych mas powietrza i napełnianie się ich wilgotnością. No i te później wyładowania atmosferyczne, nie? Dochodzą do tego. Przeważnie po przejściu takiego właśnie frontu burzowego na drugi dzień zazwyczaj jest dużo chłodniej. I tak na przykład jutro już ma nastąpić ochłodzenie tutaj w terenie tym, gdzie dzisiaj przechodzą burze, bo już sprawdzałem meteo. Tam niedużo, bo tam chyba 5 czy 7 stopni ma być chłodniej, ale przeważnie występuje ochłodzenie po takim froncie burzowym. Cały czas na podglądzie w telefonie mamy wyładowania atmosferyczne, te takie stuki, to są właśnie kolejne wyładowania. I coś się tu zaczyna ciekawego budować nam, zobaczcie, o, ładnie ta chmurka już tutaj ciemnieje. No może się uda akurat trafić. Łowcy burz są czujni <laughs> dzisiaj.
Dokładnie, cały czas patrzymy na to, co się dzieje na zewnątrz.
Wygląda obiecująco, no oby to się tylko gdzieś tam nie rozlazło po bokach.
Żeby to tylko szło w górę, żeby cały czas to szło w górę.
Tak. Te prądy wstępujące są teraz najważniejsze, żeby po prostu one to budowały, nie?
Mhm. No to jedno, ale właśnie to też, żeby to kowadło, które idzie, nie rozlazło się na samej górze, tylko szło jak najwyżej, wtedy też te wyładowania będą mocniejsze. Mogą być na przykład od samej góry, to wtedy są te najmocniejsze uderzenia z samej górnej części.
Dokładnie. A nie wiem, czy wiecie, pioruny nie tylko ładują w ziemię, potrafią też ładować w kierunku przeciwnym, czyli po prostu w tą wyższą atmosferę ziemską ładować.
Mhm. Znaczy, często u tych na przykład takich większych świrów łowców typu Pecos Hank ze Stanów Zjednoczonych, na spowolnionej klatce było kiedyś widać, <coughs> jak wychodził piorun z ziemi i szedł piorun z góry i one się łączyły gdzieś tam parę centymetrów nad ziemią albo parę metrów nad ziemią i to niesamowite jest właśnie.
No wiadomo, są jeszcze te pioruny kuliste, nie? Które czasem wpadają komuś do mieszkania, <laughs> robią dużo zamieszania.
Mhm. I robią dużo zamieszania.
No a są też takie pioruny, które po prostu ładują po bokach, ani w górę, ani w dół.
O! Zaczyna ładować z tego. W końcu.
Tak, idzie?
W końcu coś będzie.
Czyli z tej chmury chyba, nie?
Chyba tak. Zaraz się zatrzymamy, żeby nie patrzeć w trakcie jazdy, ale albo z tej, albo z tamtej zaczyna powoli ładować. Także zaraz zobaczymy.
No, zobaczcie, jak tu się kurczę... A, akurat...
No, wyjedziemy za chwileczkę.
Czekaj, jeszcze jedziemy.
O! Było!
O.
Był piorun. Jak miałeś w tamtą stronę kamerę, to był i piękny.
No właśnie, akurat tam nie filmowałem, ale zobaczcie, jak tu się pięknie nad skałą już utworzyła komórka burzowa, z której już bardzo intensywne opady deszczu się pojawiły.
Aha. Wow.
Przejdziemy szybko te drzewa.
No i przed nami już też było kilka wyładowań atmosferycznych i właśnie my dzisiaj jako łowcy burz jedziemy w sam środek tego całego zamieszania.
Fajnie, bo minęliśmy tą burzę, ta burza jest jakby teraz przed nami i będzie idealny widok na to. Tak nawet nie kropi zbyt mocno, więc te wyładowania będzie idealnie widać. Jakbyśmy od Krakowa jechali, to byłaby ta ściana deszczu, ona by zasłaniała.
Aha.
A my przez to, że ją minęliśmy, to mamy ją przed sobą jakby.
Tak, tak, no centralnie przed nami jest. Mówię, podróżnik Kitty robi projekt pieszo przez Polskę i mówi, że przez Małopolskę i mówi, że szedł tędy właśnie też.
Przez Małopolskę, ale tak. W tym roku sobie wyszliśmy właśnie z...
Ale tu się już ładnie wyprodukowało.
I tutaj będzie w tym. O matko. Jakie miejsce jest ładne. Ja se na spacerek z pieskiem, nie, nic się nie dzieje.
Tak, chodź sobie, nic się nie dzieje.
Tak.
Burza tutaj za rogiem.
Tutaj nawala takimi piorunami, że nic, tylko matko i córko.
<laughs> No i co? I tutaj gdzieś chyba się zatrzymamy zaraz, nie?
Tak, tutaj...
Tam jest takie wzniesienie.
Tak, tam jest skrzyżowanie, bo tam jest cmentarz z I wojny światowej i tu mamy idealny widok na to.
Mhm.
Jakbyśmy cały czas prosto jechali, to do Sułoszowej dojedziemy. Tam też są <laughs> fajne widoki, bo tam jest ta góra Kamieniec.
A, Sułoszowa, znam ten temat. Z Edim żeśmy szli szlakiem Orlich Gniazd.
No ja jutro będę tamtędy właśnie szedł z te 44 km, także...
44 km to robisz, mówisz?
Tak, z Sieniczna pod Olkuszem właśnie do Krakowa.
No.
Szlakiem Orlich Gniazd, także też piękna sprawa. Tu nie powinno nic jeździć już tutaj.
A tu jest cmentarz, mówisz, z pierwszej wojny?
Tu, tam w drzewach.
A, po lewej stronie, tak? Skręcamy tutaj na drogę.
No i wiadomo, że nikt nie będzie się tutaj chyba raczej pakował o tej godzinie i w takim momencie to też już...
No, raczej nie. No, a się tutaj pobudowało. No, coś tutaj powinno niedługo przyładować. No, trafiliśmy idealnie, kurczę. Ale poszło. Masz to?
Mi się chyba nie chwyciło, bo ja nagrywałem centralnie tu.
Tutaj nawet jakby takie pojawiają się zalążki tornada.
Nawet jakiś samolot leci w tą komórkę burzową. Zaczyna padać. Ja już zrobiłem daszek z ręki nad kamerą, bo ta, którą filmuję, nie jest wodoodporna. Było parę wyładowań, nie? Atmosferycznych,
Parę było. Parę rzeczywiście było.
ale jakiejś tam dużej intensywności z tej komórki burzowej nie ma.
To znaczy ciekawe było to, że jak dojeżdżaliśmy, to te uderzenia były naprawdę takie piękne i to, co wtedy nam się nie udało złowić wcześniej, tak.
Natomiast i bardzo dobrze widoczne były, nie?
A teraz jak widziałem, to jakieś takie przebłyski gdzieś międzychmurowe i jeden gdzieś tam bardzo daleko uderzony, więc
Aha. Aha, no i zbliża się do nas ta strefa opadów jednak.
tak. I to, co było właśnie atutem, że strefa opadów nam nie zasłaniała wyładowań, no to teraz to już nie jest nasz atut. <laughs> Musimy w takim razie wejść do samochodu i z samochodu pewnie nagrywać.
No ale to przynajmniej auto ci umyje.
No tak, swoją drogą.
<laughs> A słyszałeś, że mają wprowadzać podatki na samochody spalinowe?
A słyszałem.
<laughs>
Dobrze, że jeżdżę dużo na rowerze. <laughs> Tak.
O, chłodziło się wyraźnie, także fajnie rzeźko się zrobiło. Ja już się schowałem do auta, bo jak widzicie zaczęło padać. Podróżnik E.T. jeszcze filmuje, ale przegapiliśmy, kurde, piękne wyładowanie atmosferyczne, no. Akurat wyłączyliśmy kamerę. No cóż, tak czasem bywa. Przemieściliśmy się trochę, no ale teraz jesteśmy w tej głównej strefie opadów. A raczej wyładowań atmosferycznych stąd no, dokładnie nie będzie widać.
Nie było.
Ale burza ma to do siebie, że ona cały czas się przemieszcza. I jak nie tutaj, to 2 kilometry dalej. Zaraz będzie otwarte. Otwarta przestrzeń. Bez deszczu, bez opadów. Od razu pole ziemniaków podleje ta burza. Będą szybciej rosły. Sytuacja rozwinęła się na tyle, że za tą burzą, którą właśnie zrobiliśmy sobie, idzie kolejna burza, już ją widzimy, ta już przeszła. Mocno popadało, droga tutaj była miejscami ledwo przejezdna, ale jedziemy dzisiaj terenówką z wysokim zawieszeniem, więc spoko.
No i kierujemy się już do drugiej komórki burzowej. Przyjrzeć się. Ona już atakuje też wyładowaniami atmosferycznymi.
No, zobaczymy, czy stąd będzie dobrze ją widać.
Tutaj zobaczcie, bardzo dobrze to widać.
Przed nami. Tak. A tu jest po lewej ta już, która nas minęła.
Tą właśnie minęliśmy.
Przepucowała nas ładnie deszczem.
Tak. Auto ci umyło.
A tutaj jest przed nami kolejna granatowa.
Tutaj właśnie się kończy ta pierwsza burza, a tutaj za nią idzie druga burza. Też wygląda bardzo obiecująco. I widać, że też sporo ze sobą niesie opadów. A przed nami to jest sułoszowanie.
To już jest koniec Sułoszowej, a początek tych zadoli kosmołowskich, Kosmołowa.
A, to tu nas, kurczę, z Edim złapała wtedy taka burza, że myśleliśmy, że nas załatwi. Tak, to było w tym miejscu gdzieś. No i o, poszło.
Kolejna rzeki. O, było coś widać.
No i kierujemy się teraz. Co za ptaki są? Choć jakieś duże.
Czy to nie kruki? Ty. Kruk. Dzień dobry.
No kruki właśnie takie wydawały mi się, że duże, nie?
No krukowate. No kruki. Dzień dobry.
O.
Przed nami też się coś umyło. Popatrz, myje się.
O, ptaki mają teraz raj, nie?
Jakiś ptasiek.
Okazja.
Ptasiek się myje.
Kurczę, łapie mi znowu na szybę ostrość.
O!
Ale poszło.
Masz?
Chyba złapałem, chyba.
Jezus.
Tylko na zbliżeniu, ale chyba się złapało w kadr.
Jezu, jak... Oho. I umyło się auto.
<laughs> No, teraz też będziesz miał brązowe. Lakier zmieni kolor na brązowy.
Pasek też jeszcze.
Teraz kierujemy się na tamtą komórkę burzową właśnie. Ale poszło, drugi raz. No, a możemy tu chwilę postać może stąd.
Szukam jakiegoś właśnie takiego miejsca, wiesz, żeby móc postawić samochód, bo jak widziałem, tędy samochody lubią jeździć i nie chciałem zablokować, więc postaram się znaleźć coś po drugiej stronie, na tym wzgórzu, co mamy za Kosmołowem.
No tak, to byśmy zablokowali, bo na jedną tylko. O tutaj.
Tak, tam jest zresztą szlak czerwony Orlik Gniazdo, on tam jakoś tam idzie, prawda, przez to, więc... Albo tu? O właśnie.
O, tu jest takie zakole.
Jest to niby mijanka, no ale chyba nie uważam.
Tiry chyba tędy nie jeżdżą.
Nie uważam, żeby wszystko teraz musiało tędy jechać.
No dobra, to możemy wyjść z auta, bo na razie nie pada. I trochę poprzyglądać się sytuacji.
A kątem oka widzę, że ładuje również z tej burzy, która nas minęła. Popatrzcie, jak ona jest przeciemna, a tam z tyłu też ładnie pucowało.
No, ładny efekt jest.
Natomiast z tej gdzieś właśnie części przed chwilą widziałem też międzychmurowy.
Ja dam kamerkę na dach.
Ja cię zasłaniam w tym momencie?
Nie, spoko, może stać.
<laughs> Moja głowa.
Dam kamerę na dach.
Umył się już.
O. Ale poszło znowu.
Yes! Tak, ja nie jestem normalny.
No trzeba tutaj trzymać na tą drugą burzę, nie? To jeszcze może coś się...
Tak, już. Tamta niech moczy <laughs> ludzi.
Wracamy do pierwszego punktu. No bo te dwie burze już się ze sobą połączyły praktycznie. Nie widać
Różnicy.
różnicy. Natomiast cały czas jeszcze, jak widać, mocno pada.
O, tutaj idzie.
O, drogi już wyglądają tak po burzy.
Już muł, prawda?
Tutaj będzie za chwilę chyba gorzej, bo jest w dołku. A nie, już poszła ta woda.
Tu nie, ale na następnej tym było gorzej. Ale ile przytachała z sobą już ziemi, tak.
Pola zabrało.
<laughs> Ziemniaki.
Jedziemy teraz, tak, w stronę Sułoszowej. No, Sułoszowa, pamiętam tą miejscowość, jak żeśmy z Edim szli i tam nas właśnie dopadła taka burza. Zresztą są filmy na kanale. Ziemniaki się cieszą, bo mają wreszcie wodę, nie?
Pola się cieszą. Suszę zapowiadali, że
No tak, ale dla rolnika i tak zawsze będzie drogo do sprzedaży, bo albo było za sucho, albo było za mokro.
tak niedobrze i tak źle.
To w ogóle ta Sułoszowa i okolice to są takie, widzicie, bardzo ładne tereny. Jura Krakowsko-Częstochowska, takie pagórkowate, faliste tereny. Coś na kształt Roztocza i Lubelszczyzny.
Ale też po Nidzie.
No właśnie, po Nidzie.
Nidzie też ma to w sobie.
Natomiast no tutaj trzeba się liczyć z tym, że pod spodem znajduje się ta skała wapienna. A na Lubelszczyźnie też występuje ole dół. Miejscami. No ale to sporadycznie, nie? Chociaż tam w Chełmie jest przecież kopalnia tego. Była kopalnia wapienia, nie? Podziemia. No, ciekawe, czy z zagórki coś znowu wyskoczy. A to chyba skrzyżowanie jest.
Jeszcze nie.
Ale góreczka.
Tu już masz kościół w Sułoszowej.
No tak, tak, ten słynny kościół w Sułoszowej też sfilmowany był.
Międzychmurowy teraz siad.
Pięknie.
Jak coś, to zapraszam w playlistę Szlak Orlich Gniazd. Możecie sobie obejrzeć perypetie. Także zjeżdżamy do Sułoszowej, a to jesteśmy blisko Pieskowej Skały.
Tak.
Maczugi Herkulesa.
No i zamków Sułoszowej.
W Sułoszowej jest zamek?
A, widzisz, ja też się zaskoczyłem. A to widzisz.
O, to tego nie wiedziałem.
Był zamek w Sułoszowej. Zresztą jakichś dwóch profesorów się wybrało w tamten rejon sprawdzać, czy coś znajdą i
Jakieś Rzymki może?
coś zaczęli skrobać tylko i mówią, że o, jedna skorupka, druga skorupka, ale zakopali z powrotem, bo mówią, no nie jesteśmy tutaj oficjalnie, tylko przyszliśmy sobie tak o, prawda, więc też nie.
Aha. No to nie mogą, no tak. No i skałki od razu się zaczęły, jak to na Jurze.
Tak,
Klimatyczne, proszę bardzo. No z auta trochę trzęsie, ale są jedne, drugie.
już widać, że jesteśmy blisko Doliny Prądnika, prawda, to zresztą Prądnik tutaj gdzieś zaczyna swój bieg też.
Tak, tak, no blisko. No my teraz się kierujemy na ten kościół, nie?
My się kierujemy za kościół i do góry, no.
A wiesz, że w Sułoszowej też spaliśmy pod namiotem z Edim? Na polu namiotowym?
O.
No.
To żeśmy... O, siadło?
Ale walnęło tu.
Masz to?
Chyba tak. To był pierwszy nocleg, nie?
Aha. Już. Teraz, żeby sobie...
Momentalnie pociemniało, a jest godzina 16:40, czyli słońce jeszcze bardzo wysoko, natomiast my wjechaliśmy już w tą strefę tych bardzo ciemnych chmur. No i automatycznie ilość luksów świetlnych tutaj zmalała diametralnie. O, przechodziliśmy tędy, kurczę, z Edim, koło tego sklepu. <laughs> Pamiętam jak nic.
To nie tutaj jest ten szlak czerwony? Czekaj.
Tak, tak, tutaj właśnie idzie ten szlak czerwony i to jest dokładnie ta droga, gdzie 3 km dalej dopadła nas burza.
Tu idzie szlak czerwony.
Patrz, historia się powtarza, no a my znowu, tylko teraz celowo.
Powtarza, tylko że tym razem mamy samochód. Mamy się w co schować.
No, ma jest gdzie się schować.
Tak, to jest tam. Dobra.
To jest ta droga, dokładnie.
O tą drogę mi właśnie chodziło, żeby...
Coś tu rozmyło, coś tu budują jakieś.
No, kładą asfalt w ogóle, więc to w ogóle jest ciekawie. Ale to powiem ci też rozmyło widać wyraźnie.
Zobaczcie, jakie tu są piękne tereny.
Jak coś siądzie, to przynajmniej...
Ale siad podwójny.
I tutaj też było coś.
O
No.
kurczę, weszło. Weszło w kadr jak nic. My zachowujemy się jak ci łowcy burz z Discovery. <laughs>
Puszczą nas? <laughs> Czy oni nas puszczą?
No, jak to niewiele potrzeba do radości. <laughs>
Dorosłe konie jeżdżą za burzami. <laughs>
Jeżdżą za deszczem i za piorunami.
Ale tutaj wybudowali drogę. Tamty jak szliśmy, pamiętam, kurczę, z Edim, to tutaj szliśmy polami.
Ile temu szliście?
No ze 3 lata temu. Tu były pola i polna droga tylko, nie?
To tak, to teraz weszło. To dopiero teraz weszło.
A tu nie dość, że dwujezdniowa, to jeszcze, o, wjeżdżamy na ścieżkę rowerową w tym momencie.
Znaczy, tak sobie zjadę, żeby było idealnie widok na to. Nie będę dawał, bo jeździ jedno auto
Coś tutaj popaduje.
na krzyż. Aha, dobra.
Dobra. Z tej strony zacina, nie? O.
Nie, po prostu włączyłem silnik. <laughs> Dlatego. A tam jest Sąspów już.
No, wyjechaliśmy z Sułoszowej, tam macie Sąspów, tak jak podróżnik Iti mówi.
Tak. Tam się Dolina Prądnika zaczyna, tak ten las, no i oczywiście Ojcowski Park Narodowy. No co? Pyk.
Sielska kraina, można powiedzieć. Wracając z łowienia burz, przejeżdżamy koło takiego ciekawego historycznie miejsca. Tutaj na północy od Krakowa można doszukać się jeszcze dawnych granic pomiędzy Królestwem Polskim a Austro-Węgierskim. I znajdujemy się właśnie w jednym z takich miejsc. Dokładnie tutaj przebiegała ta granica. Takich punktów możemy doszukać się kilku, chociażby w Dolinkach Podkrakowskich, a dokładniej,
W Dolinie Klucz Wody, koło Białego Kościoła.
no właśnie, ale tutaj też była taka, tutaj też była ta granica, nie? Obecnie nie ma słupka granicznego, natomiast jest tylko tablica informacyjna. A jak widzimy, za nami znajduje się co? No, prywatna posesja, nie? Jak żeby inaczej.